Bounce.
Siema, witam na moim kanale, jestem Bamber dwanaście, przed chwilą robiłem film, który nie chciał się nagrać z Space'em. Subskrybować go, ma jed...
Czekajcie. Space.
E, z White Wolfem. Y... Subskrybować go, ma tylko jedną subskrypcję, ile masz?
Bo nie nagrywam, ale teraz będę nagrywał.
Y, subskrybować go. Wiem, że was na to stać dwadzieścia pięć subskrybentów.
dwadzieścia subów, pokazuję twarz i dwadzieścia pięć lajków pod tym filmem pokazuję twarz.
Czekaj. No. Ale że jak dwadzieścia na twoim kanale, czy ten, czy jak o to chodzi, że na naszych kanałach?
dwadzieścia lajków pod tym filmem, a dwadzieścia pięć lajków pod tym filmem, a subów u mnie.
Mhm. No i... Mm, nie warto tego robić. E, e, no.
No ty, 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 ty. No dzięki.
No. Ale nie, naprawdę, subskrybujcie go, wiem, że na was na to stać, tylko nie wiem, czy on w ogóle ma jakieś filmy na tym.
Yy, teraz właśnie wrzucam.
A ty nie miałeś?
Miałem jeden, ale źle się nagrał.
Aha. To teraz będziecie go mogli subskrybować. Ja będę coś innego nagrywał. Nie, ja nagram dla was może Minecrafta. Masz Minecraft na telefonie?
No kap na telefonie nie i nie za bardzo mam ochotę nagrywać na telefonie.
Czyli, że... Ale... Jakby co, to ja już nie będę tak dużo nagrywał na telefonie, bo za niedługo sobie kupię nowy komputer i będę...
Nagrywamy razem.
Albo White Wolf mi zrestuje laptopa i będzie już lepiej, bo ja mam takie gunwo, gunwo, że nie da się nagrywać, naprawdę.
Pozdro dla tych, którzy znają się na lewa w górę. To jest takie powiedzonko. Ci, co, którzy to znają, są moimi ziomkami.
Mhm. Ja nie rozumiem, niestety.
No i dobrze.
Don't, don't. Y, jak chcecie, żebym zmienił intro, to mi piszcie w komentarzach. A ja zmienię.
Ej, weź szybko sprawdź, czy przypadkiem się nie nagrały te głosy, co tutaj były.
Czy na twój kanał?
Albo nie, okej. Już nagrywaj dalej.
No i to by było na tyle. Chciałem wam tylko tak takie krótkie info.
Informacyjny.
No. I pa.